Nie myśl tak. To nie jest kara Boża. Odtrąciłam Cię, bo myśląc, że umrzesz, oddałaś mnie w inne ręce. Bóg udzielił mi lekcji. Postawił mnie w podobnej sytuacji. Góryczko, żebym zrozumiała, co się wtedy czuję. Żebym zrozumiała ciebie i twój ból. Sądziłaś, że zostawiasz mnie samą i musiałaś mnie oddać, choć serce ci się krajało. Proszę, nic już nie mów. Mówiłam, że nigdy nie oddałabym mojego dziecka, a jednak ja też bałam się śmierci. I oddałam ci go. Oderwałam go sobie od piersi i powierzyłam Tobie. Teraz rozumiem, ile w tym geście było miłości. Przestań już na litość boską. Wybacz mi, mamo. I wstaw się za mną u Boga. Córeczko. Przepraszam cię. Jesteś dobra. Jak Bóg mógłby cię karać? Źle cię osądziłam. Byłam dla ciebie niedobra. Nie warto do tego wracać. Nie płacz. Dość już o tym. Zdenerwowałaś się. Musisz coś zażyć. Trzeba wezwać lekarza. Uspokój się. Nic mi nie jest. Gdzie, Omar? Tu jestem. Ty zawsze jesteś koło mnie. Tyle Ci zawdzięczam. Wie pan już wszystko? Niestety. Ponieważ dziewczyna jest w pewnym sensie pana dzieckiem, chciałem pana o wszystkim poinformować i zapytać, co sądzi pan o naszych podejrzeniach. Proszę powiedzieć szczerze. Uważa pan, że mogła to zrobić? Tak. Niestety. Zatem wezwiemy ją na przesłuchanie. Estefania wyjechała z miasta. Możemy wiedzieć dokąd? Do Acapulco. Tam ją znajdziecie. W jakim hotelu się zatrzymała? Nie powiedziała mi. Rozumiem, że to dla pana bolesne. Ale nie powinien się Pan zadręczać. Możliwe, że nasze podejrzenia są bezzasadne. A pana córka nie ma ze sprawą nic wspólnego. Trudno mi uwierzyć, że uknuła tak wyrafinowany spisek. Nie wierzę, by była zdolna do takiej potworności. A ja wierzę. Ma pan powody, by tak sądzić? Owszem. Ona nienawidzi Mariciu. Idź odpocząć, mamo. Czuję się już lepiej. Zostanę z tobą na noc. Nie trzeba. Zobaczysz, że będę tylko spała. O Mariusz wyszedł? Na chwilę. Jak wróci, poproszę, żeby cię odwiózł do domu. Nie, córeczko. Jutro będę spokojniejsza. Muszę przywyknąć do myśli, że nigdy już nie będę widziała. Muszę, bo jeśli mnie nie wyleczą. Jeśli Bóg zechce, wszystko będzie dobrze. Na pewno, kochanie. To zmienia postać rzeczy. Jeśli istnieje motyw, nasze podejrzenia mają mocniejsze podstawy. Przykro mi. Traktowałem Estefanie jak córkę. Początkowo wierzyłem, że nią jest. Otworzyłem przed nią nie tylko dom, ale i serce. Pokochałem ją, bo pragnąłem mieć potomstwo. A wiedziałem, że już się go nie doczekam. Okazało się jednak, że to było oszustwo. Stefania, z której byłem taki dumny, nie była moją córką. Podszyła się pod nią. Proszę. Kto przyszedł, mamo? To jest. Cześć. Co słychać? Nie widzisz mnie? A może mnie nie poznajesz? Co jej jest? i cię nie widzi. Oślepła. Jeśli Stefania chciała usunąć moją córkę, nie będę miał dla niej litości. Muszę być nieprzejednany. I będę. Zatem, panie sędzio, nie wiem, w jakim hotelu się zatrzymała. Jest z ciotką, Izabelą Rojas. Sprawdzimy każdy hotel i znajdziemy Stefanię Velarda. Proszę dać mi znać, kiedy ją przywieziecie. Będę śledził sprawę. Do widzenia. Zostałem przesłuchany przez policję. Uważają, że było to zaniedbanie bądź próba zabójstwa. Wszystko mi jedno. Czuję, że zostałam ukarana za to, że nie rozumiałam mamy, która musiała mnie zostawić, bo czuła, iż zbliża się śmierć. Przestań to powtarzać. Sprawiasz mi ból. To prawda, mamo. Ale mówię to po raz ostatni. Obiecuję.